Sposób mojej babci na czyste i sterylne ściereczki. Włóż brudne ścierki do dużego garnka. Dodaj litr wody i trochę płynu do naczyń. Wsyp sodę oczyszczoną, która świetnie usuwa brud. Gotuj ścierki przez trzydzieści minut. Dodaj kieliszek octu, który usuwa zapachy i resztki brudu. Zobacz, jak cały brud dosłownie wypływa z tkaniny. Stary, skuteczny sposób naszych babć. Wlej gorącą wodę na blaszkę. Dodaj trochę octu, wsyp sodę oczyszczoną, wyciśnij sok z cytryny i wrzuć skórki. Wstaw blaszkę do nagrzanego piekarnika na około dwadzieścia minut. Para zmiękczy przypalone resztki jedzenia i tłuszcz. Na koniec przetrzyj całość wilgotną ściereczką, lśniący piekarnik bez używania silnych detergentów. Sekret z restauracji, którego nie zdradzają nawet najlepsi szefowie kuchni. Zaskoczy cię, jaki efekt osiągniesz. Przypalony garnek to zmora każdego, kto lubi gotować, ale istnieje prosty sposób, by przywrócić mu dawny blask w kilka chwil. Przygotuj patelnię, postaw ją na kuchence, wlej wodę i zagotuj. Teraz weź swój przypalony garnek i włóż go do gotującej wody. Wysoka temperatura zacznie natychmiast rozpulchniać przypaloną warstwę. Przygotuj miskę i dodaj jedną łyżkę sody oczyszczonej. Soda to naturalny środek czyszczący, który rozpuszcza tłuszcz i brud. Dodaj odrobinę pasty do zębów, która dzięki swoim właściwościom polerującym przywraca połysk. Następnie dolej trochę płynu do naczyń, który pomoże rozpuścić pozostałe zabrudzenia. Wymieszaj wszystko dokładnie i polej przypalony garnek tą mieszanką. Włóż go z powrotem do wody i gotuj przez kilka minut. Już po chwili zobaczysz, jak woda zaczyna ciemnieć, bo przypalenizna odrywa się od powierzchni. Garnek odzyska czystość bez szorowania. Na koniec przełóż garnek do zlewu i przetrzyj gąbką. Zobaczysz, jak łatwo znika każdy ślad zabrudzenia. Opłucz pod bieżącą wodą. Gotowe. Garnek wygląda jak nowy, czysty i błyszczący, jak prosto z restauracyjnej kuchni. Tak wyczyścisz drewnianą deskę. Będzie jak nowa. Deska do krojenia to jedno z najczęściej używanych akcesoriów w kuchni. Niedbanie o jej regularne czyszczenie może stać się siedliskiem wielu niebezpiecznych zanieczyszczeń. Jest to zagrożenie dla zdrowia i jakości przygotowywanych potraw. Na początek polej deskę ciepłą wodą. Pomaga rozpuścić tłuszcz i zmiękczyć resztki jedzenia. Następnie posyp deskę solą. Sól to naturalny środek czyszczący i dezynfekujący. Jej drobinki działają jak naturalny peeling, usuwając zabrudzenia i bakterie z powierzchni deski. Teraz dodaj sodę oczyszczoną. Soda ma niezwykłe właściwości czyszczące. Neutralizuje kwasy, pochłania zapachy i działa antybakteryjnie. Użyj dłoni, by rozprowadzić sól i sodę. Delikatnie pocieraj deskę okrężnymi ruchami. Ten krok pozwoli Ci dotrzeć do każdej szczeliny i dokładnie oczyścić powierzchnię. Teraz polej deskę octem. Ocet ma silne właściwości antybakteryjne, rozpuszcza tłuszcz i usuwa plamy.
Po reakcji z sodą zobaczysz, jak wszystko zaczyna się pienić. Pomoże to rozpuścić brud. Na koniec spłucz wszystkie resztki soli, sody i octu. Twoja deska jest czysta, świeża i gotowa do ponownego użycia. Połóż trzy jajka na metalowe druciaki i zobacz, jak działa ten niezwykły trik. Wystarczy kilka podstawowych składników, aby stworzyć coś niesamowitego. Zacznij od oddzielenia żółtka od białka. To właśnie żółtko ma właściwości rozpuszczające tłuszcz. Włóż je na metalowym druciaku i dodaj trochę płynu do naczyń, który świetnie usuwa tłuste zabrudzenia. Następnie wsyp trochę soli i sody oczyszczonej, które wzmacniają działanie czyszczące. Teraz przygotuj miskę i przelej do niej przygotowaną mieszankę. Odmierz około czterysta mililitrów wody i wlej ją do miski. Dokładnie wymieszaj całość łyżką, aby składniki się połączyły. Gotowy roztwór nałóż na zabrudzone garnki lub naczynia. Pozostaw na chwilę, a następnie wyczyść gąbką. Spłucz dokładnie pod bieżącą wodą i podziwiaj efekty. Ta domowa mieszanka doskonale sprawdzi się nie tylko do garnków i patelni, ale także do innych powierzchni kuchennych. Dzięki naturalnym składnikom skutecznie usuwa tłuszcz, a jednocześnie jest delikatna dla czyszczonych powierzchni. Twoje naczynia będą lśnić, a uporczywe zabrudzenia przestaną być problemem. Wyciśnij pastę do zębów do butelki Sprite. Zaskakujące połączenie, którego efekty są naprawdę warte. Zaraz zobaczysz, dlaczego warto to zrobić. Wyciśnij do butelki porządną porcję pasty. Bez oszczędzania. Zakręć mocno i porządnie wstrząśnij. Gdy całość zacznie się pienić, wiesz, że dzieje się magia. Teraz przelej mieszankę do małej miski i dodaj dwie łyżki płynu do naczyń. Dokładnie wymieszaj. Na koniec wsyp łyżkę sody oczyszczonej, to ona dopełni dzieła. Całość dobrze połącz, aż uzyskasz jednolitą, aktywną miksturę. Weź pustą butelkę po Sprite. Za pomocą lejka przelej do niej gotową mieszankę, zakręć i w nakrętce zrób mały otwór. Najlepiej lutownicą albo rozgrzanym gwoździem. Teraz najlepsze. Czas na najważniejszy krok. Weź przypalony garnek, ten, który miał już trafić do śmieci. Wlej miksturę przez otwór w butelce bezpośrednio na przypaloną powierzchnię garnka. Delikatnie przetrzyj za pomocą gąbki. Efekt? Nawet najtrudniejsze przypalenie znika niemal samo, a twój garnek wygląda, jakby był nowy. Tani, szybki i genialnie skuteczny sposób, który naprawdę warto znać. Te mikstury działają cuda. Nie może ich zabraknąć w twojej kuchni. To przepis na lśniące garnki. Zalej torbę skorupek Coca-Colą. Wystarczy zmiksować skorupki, szklankę Coca-Coli, pół szklanki płynu do naczyń i dwie łyżki sody. Przelej mieszankę do butelki, polej przypaloną patelnię. Odczekaj kilka minut i przetrzyj gąbką. Brud schodzi bez wysiłku, a patelnia wygląda jak nowa.
Połóż kostkę mydła na patelni i zalej Coca-Colą. Dodaj wodę i podgrzewaj mieszając. Gdy się rozpuści, dodaj wodę z solą. Przelej do pudełka i schowaj do lodówki. Gdy stwardnieje i zmieni kolor. Gotowe. Użyj do mycia przypalonej patelni. Działa bez szorowania i nie niszczy teflonu. Włóż tę masę na przypalony garnek. Zadziała lepiej niż młotek. Do miski dodaj dwie łyżki kawy, dwie łyżki soli i dwie łyżki płynu do mycia naczyń. Wymieszaj wszystko, aż powstanie gładka masa. Kawa pomaga usunąć brud, a sól działa jak naturalny środek ścierny. Nałóż pastę na przypalenia i odczekaj kilka minut. Następnie przetrzyj gąbką. Bez szorowania i bez chemii. Zamiast szorować ciężkie przypalenia i zabrudzenia, zastosuj ten prosty trik. Posyp przypaloną patelnię solą kuchenną, polej ulubionym płynem do mycia naczyń, dodaj sodę oczyszczoną, a następnie przykryj wszystko warstwami ręcznika papierowego. Na koniec polej całość obficie octem. Pozostaw na około godzinę. Twoja patelnia będzie jak nowa, bez rys i uszkodzeń. Wystarczą cztery składniki i zwykła reklamówka, by przypalona patelnia lśniła jak nowa. Przygotuj miksturę. Szklanka coli, dwie łyżki sody, płynu do naczyń i jedna łyżka soli. Wlej mieszankę do butelki z dziurką, a patelnię włóż do reklamówki. Polej miksturą, szczelnie zawiąż i odstaw na godzinę, potem wyszoruj, spłucz i gotowe. Włóż żółtko na druciak metalowy, a efekty cię zaskoczą. Weź jajko. Starannie oddziel żółtko od białka. Żółtko pomaga w rozpuszczaniu tłustych plam. Następnie weź metalowy druciak. Przełóż na niego żółtko. Na żółtko dodaj trochę płynu do naczyń. Skutecznie rozpuszcza tłuszcze i usuwa zabrudzenia. Następnie dodaj trochę soli i sody oczyszczonej. Weź średniej wielkości miskę. Przelej mieszankę do miski. Odmierz około czterysta mililitrów wody. Wlej wodę do miski. Całość wymieszaj za pomocą łyżki. Nałóż mieszankę na zabrudzone garnki lub naczynia. Odczekaj chwilę i umyj gąbką. Pod zlewem dokładnie opłucz pod bieżącą wodą. Po połączeniu z wodą taka mieszanka może być stosowana do czyszczenia powierzchni kuchennych, garnków, patelni czy trudniejszych zabrudzeń. Dzięki swoim naturalnym składnikom może być też stosunkowo delikatna dla powierzchni, jednocześnie skutecznie usuwając tłuste plamy i zabrudzenia. Twoje garnki i naczynia będą lśnić.